Mamy przed sobą palnik, którego nazywamy palnikiem uniwersalnym ze względu na to, że on służy nam do spawania gazowego, ewentualnie do cięcia. Na czym to polega? Wymieniamy końcówki, które tu widzimy, są, one leżą są na stole. To są elementy, które się nazywają końcówkami do spawania, do cięcia, do podgrzewania, do hartowania. Także widzicie, ma to takiego wielokrotnego do różnych metod można zastosować. Ale ten palnik tak samo można zastosować do cięcia, to znaczy to jest do rozdzielania materiałów stalowych, gdzie temperatura zapłonu tlenków jest niższa od temperatury topnienia metali, wtedy możemy takie materiały tą metodą ciąć. Wtedy następnie zakładamy tą część palnika. Widzimy, na palniku umiejscowione są zawory. To jest ta śruba, która pozwala bardzo szybko zdjąć i zamocować poszczególne części palnika. W tej chwili montujemy część palnika, która będzie nam służyła do cięcia gazowego. Widzicie, bardzo szybko możemy tutaj tą nakrętką zamocować ten palnik. Zawory, które są oznaczone kolorystycznie, te takie tu widzimy jakby w niebieskim kolorze, to są zawory, gdzie to są zawory tlenowe i ten kolor taki no czerwony, nieczerwony, kasztanowy, taki się określało, to jest zawór do acetylenu. Na czym teraz polega takie uruchomienie palnika? Przede wszystkim podstawową rzeczą uruchomienia palnika jest kolejność odkręcania poszczególnych zaworów. W naszym przypadku mamy tutaj 4 zawory. To jest zawór odcinający w ogóle tlen do tej części palnika. Odkręcamy ten zawór, który odcina nam tlen. Następnie odkręcamy zawór delikatnie tlenowy i acetylenowy. Teraz dlaczego jest ta kolejność, a nie odwrotna? Ze względu na to, że tutaj takim motorem napędowym jest tlen, który przepływa pod wyższym ciśnieniem od acetylenu i acetylen zostaje zabierany do komory mieszania. Także tutaj te dwa gazy są w tej komorze mieszania wymieszane i na końcu, na dziobie palnika możemy ten gaz tutaj uruchomić, znaczy podpalić. I już mamy palnik, mamy płomień acetylenowo-tlenowy. Widzimy, ta biały kolor to się nazywa płomień, który się nazywa płomieniem nawęglającym. Ze względu na to, że mamy zbyt dużo acetylenu i dalej jest tlen, znaczy kita, która ma taki kolor niebieski. Odpowiedni płomień do cięcia gazowego polega na tym, że musimy ustawić go w ten sposób. Widzimy wyraźnie, jak się wyraźnie widać jądro płomienia plus kitek, jądro białe, kita jest niebieska. I teraz czwarty zawór służy do uruchamiania tak zwanego tlenu tnącego. Po podgrzaniu temperatury zapłonu elementów stalowych otwieramy zawór z tlenem tnącym, regulujemy jeszcze tutaj płomień i widzimy taką wyraźnie Jasną kreskę. To jest tlen, który wypływa ze środka z naszej części palnika. Teraz zobaczcie, zamknę tlen, nie widać tego. Otwieram tlen, dokładnie to widać. Zamykamy, otwieramy, mamy możliwość i tak. Tak wygląda prawidłowy płomień do cięcia gazowego. A samo cięcie polega na tym, zaraz to zademonstrujemy. Tak jak już wspominałem, ustawiamy się na krawędzi, rozgrzewamy do temperatury zapłonu, odkręcamy zawór w stronę tnącą i wyraźnie widać.
Iskry, które widać, są to wydmuchiwane tlenki tego materiału.
I wygaszanie palnika, odwrót zapalania. Zamykamy acetylen, zamykamy tlen i jeszcze raz tlenem przedmuchujemy palnik, tak aby resztki, które zostały nagromadzone acetylenu, zostały wydmuchane, wyrzucone na zewnątrz.